Hej, hej! Dzień dobry, ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Nagrałam film o planach na ten rok, powiedziałam, że w czwartek będzie film, mamy sobotę filmu, jak nie było, tak nie ma, ale dzisiaj już jest, jest film Less Waste, z którym trochę zwlekałam, ale w końcu się pojawił. Wybaczcie, że nie w czwartek, na czwartek się nie wyrobiłam, miałam nadzieję, że nagram i wstawię to wczoraj, natomiast wczoraj dopadła mnie taka migrena, taki ból głowy, że nie byłam w stanie stanąć przed tymi światłami, wyglądać i mówić składnie. Jak zaczęło mi przychodzić, to był już wieczór, a wieczorem zbierałam się już do przychodni, więc no wyszło jak wyszło, co się odwlecze, to nie uciecze, jak to się mówi. Więc przychodzę do Was właśnie z filmem dotyczącym Less Waste. Zacznijmy sobie może od samej definicji, czym jest Less Waste. W dosłownym tłumaczeniu to jest mniej marnowania, mniej śmieci, mniej odpadów. I dokładnie to też znaczy w ogólnym znaczeniu, a nie tylko w dosłownym tłumaczeniu. Bo mam coś takiego jak zero waste i mamy less waste. Zero waste to jest, kiedy staramy się nie produkować tych śmieci wcale, czyli wszystko, co zużywamy, trafia do ponownego użytku, tak zwany poniekąd obieg zamknięty w gospodarce, nie mamy żadnych odpadów. Natomiast no, to jest dosyć skomplikowane, szczególnie na sytuację, jaką mamy teraz, jeżeli chodzi o opakowania produktów i tak dalej. Często takie zero waste wbrew pozorom jest droższe, dlatego że trzeba tutaj kupować produkty, które są inaczej pakowane i tak dalej, i tak dalej. Nie tylko droższe pod względem pieniężnym, ale również pod względem wysiłku. Natomiast Less waste jest zdecydowanie łatwiejszy do wykonania, bo tutaj chodzi o to, żeby po prostu ograniczać te odpady w ramach swoich możliwości i to już jest zdecydowanie e, duży plus i duża pomoc, jeżeli chodzi o sytuację ekologiczną na świecie. Co niektórzy uważają, że jeżeli chodzi o, o emisję dwutlenku węgla, emisję innych gazów cieplarnianych, metanu i tak dalej, jeżeli chodzi o zaśmiecanie planety, to Less waste jest nie do końca odpowiedni, że powinniśmy iść już wszyscy w to zero waste, żeby mieć jak największe szanse. Owszem, no ale też spójrzmy na to, że no, dosyć ciężko przestawić ludzi tak od razu, szczególnie tak jak mówiłam, przy tym, jak wygląda aktualnie nasza gospodarka i jak wyglądają aktualnie nasze produkty dostępne w sklepach, to jak wszystko jest popakowane, no jest to dosyć problematyczne i ja rozumiem, że gdyby zbuntowała się większa ilość osób, większa ilość osób zaczęłaby rezygnować z produktu pakowanego w dany sposób, to pewnie producent przepakowałby ten produkt, bo chciałby, żeby to zeszło, chciałby mieć zbyt. No tylko no naprawdę już Less waste jest dużym wyzwaniem dla co po niektórych i powinniśmy bądź co bądź mimo wszystko chwalić za to, że ktoś w ogóle się za to wziął, że ktoś o tym myśli, a nie od razu karcić i, i mówić, że Less waste to jest w ogóle półśrodek i najlepiej się od razu w zero waste i że i tak robisz źle.
No, to była taka mała dygresja. <laughs> Wracając do Less Waste, czyli ograniczanie odpadów, ograniczanie śmieci. I tak właśnie kilka przykładów takiego stosowania Less waste w naszym hobby, bądź co bądź dosyć mało ekologicznym, mało przyjaznym planecie. Chciałam porozmawiać. Dlaczego uważam, że nasze hobby jest mało przyjazne planecie? Dlatego, że kiedyś na większą skalę, teraz na zdecydowanie mniejszą skalę, wykradanie chociażby roślin z ich rodzimych terenów, czyli możemy doprowadzać do tego, że dany gatunek wyginie w swoim naturalnym środowisku albo stanie się zagrożony. Wszystkie podłoża, wszelkie ziemie, wszelkie nawozy, środki szkodnikobójcze, środki ochrony roślin, to wszystko ma negatywny wpływ poprzez różne drogi, różne sposoby na naturę, czy też nawet na gospodarkę, czy też na rolnictwo. Leczenie jakiegoś szkodnika, który może się okazać szkodliwy dla naszej gospodarki, dla naszego rolnictwa, dla, kolej-, dla konkretnego zboża, no i jest możliwe. Tak samo jeżeli chodzi o stosowanie zbyt częste preparatów, powtarzanie stosowania tego samego preparatu, tutaj może dochodzić do oporności u szkodników, tak samo jak dochodzi do oporności bakterii na dany antybiotyk i te bakterie się mnożą i mamy na przykład szczepy bakterii, które są oporne na dany lek. I to jest aktualnie bardzo problematyczna kwestia, to, że mamy osoby, które umierają na zapalenie płuc, które jeszcze niedawno spokojnie dało się wyleczyć antybiotykiem pierwszego rzutu, natomiast teraz to są szczepy M R S A na przykład, które są oporne już nawet na te dalszego rzutu antybiotyki. Tutaj nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale jest taka ciekawostka, że w weterynarii teraz to już w ogóle się troszeczkę inaczej dzieje od tego roku, jeżeli chodzi o gospodarskie zwierzęta. Natomiast mówiąc o zwierzętach towarzyszących, my mamy takie antybiotyki, których nie możemy stosować. Dlatego, że anty-, te antybiotyki są antybiotykami ostatniej nadziei dla osób chorych w szpitalach, więc my ich nie możemy stosować, dlatego że podawanie antybiotyków zwierzętom też prowadzi do narastania oporności u bakterii, które przenoszą się również na ludzi, bo to może się okazać, że takiego człowieka nie da się wyleczyć nawet tymi ostatnimi antybiotykami. I w taki sam sposób możemy uodparniać szkodniki. Jeżeli uodpornimy je na jakieś środki, które są stosowane w rolnictwie, to potem mamy problem, dlatego że stosowanie w rolnictwie na przykład topsin, yy, będzie nie działał nam na grzyby i nagle plonów nie będzie. A zboża jednak są dosyć popularne, jeżeli chodzi o składniki w produktach czy elementy diety. Już nie mówię stricte o pszenicy, mówię też o innych zbożach. Bądź co bądź każdy w jakichś tam ilościach te zboża w swojej diecie spożywa, poza osobami unikającymi glutenu, ale wtedy tam mamy inne, e, rośliny, które również są przez rolników przecież wytwarzane i które również mogą nie powstać właśnie przez to, że wytworzymy sobie oporność u niektórych patogenów i będzie z tym problem. E, to już po takiej krótkiej dygresji. E, mam nadzieję, że jasnej i nie bezcelowej, chciałabym przejść do tego, jak mniej marnować. Zacznę od kwestii, która wzbudza dosyć duże poruszenie wciąż na moich social mediach wśród osób nowych. Mianowicie trzymanie hydroponiki w szkłach. Ja się na ten temat już wypowiadałam w filmie dotyczącym hydroponiki. Na koniec będziecie go mieli podsuniętego. Dodatkowo będę robić aktualizację tego filmu. Za jakiś czas się na pewno pojawi. Póki co zachęcam do zajrzenia do tego poprzedniego filmu. On jest sprzed sześciu miesięcy, więc te informacje się jakoś drastycznie nie zmienią. Jednakże no będzie zaktualizowana ta informacja. Czyli wykorzystywanie słoików jako doniczek do hydroponiki. Najzwyczajniej w świecie. Tak naprawdę wszystkie szkła. No dobra. Mam kilka roślin, które są w szkłach, które kupiłam celowo pod nie. Na przykład, bo mi się nie mieściły. W takim szkle jest alokacja zebrina. W takim szkle również, a nie. Ta hoja stoi natomiast w szkle, który dostałam od sąsiadki. Też nie poszedł do wyrzucenia, tylko go wzięłam i zaadaptowałam dla tej rośliny. Natomiast takich szkieł, które kupiłam typowo pod rośliny, będę miała może około ośmiu, z czego sześć są takie malutkie i cały czas ich używam, one są cały czas w obrocie, po prostu te małe rośliny do nich trafiają, jak wyrosną, to przesadzam je do większych i większe szkła, tak jak ta alokacja, która stoi w wazonie. Ale w większości moje rośliny w hydroponice stoją w szkłach, które dostały drugie życie. Możecie teraz powiedzieć, że przecież szkło jest poddawane recyklingowi, że szkło się przytapia i tworzy się nowe. Owszem, ciężko mi się odnieść, czy robić to z całym szkłem, czy nie. Wiem, że to się robi tylko jeżeli szkło jest dobrze posegregowane, bo inaczej przytapia się, bo tam są różnice między jasnym a barwionym szkłem. No natomiast no tutaj mam pewność, że się do czegoś przydają, a nie są po prostu kupą śmieci. Kolejną sprawą są media i tak naprawdę już do końca filmu będę omawiać tylko różne rodzaje mediów, czy też podłoży i to, jak o nie dbać. Pierwszym przykładem jest keramzyt. Keramzyt wszystkim dobrze znany, czyli te albo kulki, albo taki naturalnego kształtu, albo nawet są też barwione keramzyty. Natomiast barwione keramzyty mają odrobinę mniejsze możliwości podciągania wody przez to, że ta farba, którymi są barwione, zatyka pory, które mają właśnie powodować te kapilarne podciąganie wody. I jasne, dalej działają, dalej bardzo ładnie działają, ale nie dziwmy się, że będą mieli troszeczkę mniejsze możliwości niż taki zwykły keramzyt w naturalnym kolorze. Wracając, keramzyt, pon, czyli lechuza. Mam tutaj odrobinę, dlatego że kupiłam anturium w lechuzie i wczoraj mi dopiero przyszedł nowy keramzyt, więc będę mogła je przynieść. Tak wygląda lechuza. Tak wygląda lechuza, połączenie perlitu, e, lawy wulkanicznej i zeolitu, o ile się nie mylę. Sam perlit, sam pumek, sama lawa wulkaniczna. Możliwe również, że seramis, natomiast tutaj nie dam sobie ręki za to uciąć, dlatego że ja seramis mam, ale go mam, dlatego że dostałam w nim roślinę. E, on jest dosyć kruchy, on się rozpada łatwo, Tak mi się wydaje, i bardzo dużo fragmentów opada na dno, więc ja nie wiem, czy tutaj możemy się bawić w sterylizację. Niby reklamowane jest jako podłoże do wielokrotnego użytku, więc w teorii powinno się dać, tylko pewnie za którymś tam odkażaniem on się po prostu zacznie coraz bardziej sypać. Podobnie jak mech. A keramzyt, perlit, no perlit też się może kruszyć, ale na przykład keramzyt, pon poza frakcją perlitu, to wszystko raczej będzie nam starczało cały czas. To znaczy ono się nam nie zacznie nagle psuć, dlatego że to gotujemy. Wracając. Keramzyt, pon, lawuzon nazywany również, perlit, pumeks. To wszystko możemy odkażać i ponownie użyć. Ja to robię w taki sposób, że wsypuję sobie wszystko do sitka, ten zużyty keramzyt, bo będę mówić tutaj na, na bazie keramzytu, dlatego że to ja go głównie używam. E, zużyty keramzyt wsypuję sobie do sitka i bardzo często nim są takie białe osady właśnie po solach mineralnych odłożonych w nadmiarze, które się wytrącają z pożywek, które przygotowujemy dla roślin. I płukam je pod mocnym strumieniem bieżącej wody, zazwyczaj chłodnym, ze względów ekonomicznych. Wypłukam je tak z grubsza. W międzyczasie stawiam na płycie garnek z wodą. Jak się woda zagotuje, to wsypuję keramzyt i od dwudziestu do trzydziestu minut gotuję na niskim ogniu, tak żeby ta woda się cały czas gotowała. Co jakiś czas mieszam. Jeżeli wypłyną mi jakieś fragmenty martwej materii, jakieś tam korzenie, które się podklejały, to albo pęsetą, albo sitkiem odcedzam. Następnie wylewam, jak już się to ugotuje, czas nam minie, wylewam do sitka, przelewam. Jeżeli chcę użyć od razu, to przelewam zimną wodą, żeby szybciej straciło temperaturę. A jeżeli nie, to zostawiam tak do ostygnięcia i keramzyt, perlit, pon, pumeks są gotowe do kolejnego użytku i nie musimy się martwić, że przyniosą nam jakieś choroby. Zazwyczaj daje to też bardzo fajny efekt, jeżeli chodzi o wypłukanie nadmiernej ilości soli mineralnych, że nie trzeba niczego używać. Natomiast jeżeli się martwicie, że po takim gotowaniu mogło Wam coś zostać, to na przykład przed gotowaniem albo po gotowaniu możecie namoczyć taki keramzyt w środkach przeznaczonych do płukania pożywki, jak Kanaflash, czy też jak Oxy Plus, czy też jak jakikolwiek roztwór nadtlenku wodoru w odpowiednim stężeniu. Dalej mamy sfagnum. Mech sfagnum, o którym Wam mówiłam, że można go odkażać i używać ponownie. Ja swoje pudło mam już ponad rok i tam jest cały czas ten sam mech. Jedyne co robię, to ten mech w pewnym momencie wyciągam z niego wszystko, płukam go tak samo, potem stawiam wodę, wodę zagotowywuję, wrzucam mech z powrotem, gotuję się znowu od dwudziestu do trzydziestu minut, odcedzam i czekam, aż wyschnie. Robię dokładnie to samo. Z mchem jest tylko taka różnica, że on w ramach, w miarę używania będzie się coraz bardziej niszczył. Jak będziemy go ściągać od korzeni, jak będziemy go wygotowywać, on się będzie na mniejsze części rozkładał. Dlatego no w pewnym momencie, kiedy tego mchu jest więcej puchu niż samego mchu, no to on już straci dla nas swoją wartość. Istotne jest, żeby ten mech jednak wykorzystywać kilka razy, dlatego że to nie jest źródło idealnie odnawialne w taki sposób, że za pstryknięciem palca będziemy mieli kolejną partię, co fajnie było widać w zeszłym roku, kiedy były dosyć duże przerwy w dostawie tego mchu, a jeżeli już był dostępny, to był dostępny taki z domieszanymi śmieciami, żeby zwiększyć jego objętość, bo po prostu było za duże zainteresowanie tym produktem i nie nadążano z produkcją. I dochodzimy do ostatniego aspektu uprawy roślin, jakim jest podłoże organiczne, czyli zwykły bigos, zwykła mieszanka. Powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że ziemia się starzeje, czyli w pewnym momencie jej właściwości przytrzymywania wody i właściwości odżywienia, składników mineralnych w niej zawartych po prostu spadają. Dlatego zaleca się, żeby rośliny przesadzać raz na rok, raz na maks trzy lata, w zależności od gatunku, żeby tą ziemię wymienić. Nie tylko chodzi o korzenie, ale właśnie też o skład ziemi. Co ciekawe, jeżeli stosujemy tak zwany bigos, nie musimy się pozbywać wszystkiego. Możemy spokojnie zabrać korę, która dopóki się nie zniszczy, nie rozpadnie na kawałki, ma bardzo fajne, dalej spełnia fajnie swoją funkcję, więc możemy zabrać korę. To samo z kokosem, z chipsami, możemy zabrać chipsy kokosowe. Ogólnie kokosa tak naprawdę nie musimy za bardzo wyrzucać, bo on nie ma za bardzo właściwości e, organicznych, takich, że ma dużo składników i go i tak się po prostu często nawozi. E, więc tutaj z takim stricte starzeniem raczej nie będziemy mieli do czynienia. Mówię tutaj o typowej ziemi. Typowa ziemia się starzeje. To samo możemy oddzielić perlit, pumeks, keramzyt. Ja wiem, że to brzmi strasznie, że teraz widzicie scenę jak z Kopciuszka, że siedzicie i wybieracie poszczególne elementy. Nie, to tak kompletnie nie działa. Bierzecie sitko o bardzo małych otworach, takie, którym na przykład można przesiewać też mąkę, tylko nie radzę przesiewać najpierw mąki, potem ziemi, potem znowu mąki. Kupcie sobie osobne sitko i przesiewacie. Ziemia Wam ładnie odpadnie, większe składniki zostaną góry i wtedy albo przesypujecie wszystko na bok, bo od razu będzie szło do nowej mieszanki, a jeżeli chcecie sobie rozdzielać osobno korę, osobno kamienie. I tyle. Ja wiem, że to jest, wymaga wysiłku, ale tak jak mówiłam na początku, cały ruch Less waste i zero waste wymaga od nas poniekąd jakiegoś rodzaju wysiłku, więc jakby nie obędzie się bez tego. Tak to już działa. Do tej pory wszystko, co mamy w sklepach, ma być dla nas udogodnieniem i ma nam ułatwiać życie. Natomiast brak produkcji śmieci nie do końca się wiąże z takim stricte ułatwianiem życia. Owszem, kiedy wejdzie nam to w nawyk, to już nie mamy z tym problemu. Natomiast jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak coś się zużyło, to po prostu wyrzucamy i nie zastanawiamy się, co może zostać, żeby pomóc, czy tam co może się jeszcze przydać, tylko po prostu to wyrzucamy i kupujemy nowe, to rzeczywiście takie podejście może być problematyczne, ale obiecuję, że jeżeli spróbujecie przekonać się do tego, to nie dość, że będziecie lepsi, jeżeli chodzi o planetę, to jeszcze zdecydowanie mniej ucierpi na tym wasz portfel, bo macie do zużycia ponownie korę, pumeks, perlit, keramzyt. Nie musicie kupować nowego do mieszanki, a to przecież i tak, i tak byłoby wyrzucone, nic by się z tym nie zrobiło. Ciekawa informacja, jeżeli chodzi o ziemię, tą, która idzie do wyrzucenia. Ziemię, która ma iść do wyrzucenia, nie wyrzucamy wbrew pozorom do koszy bio.
Ziemię zużytą wyrzucamy do czarnych koszy, czyli do koszy ze śmieciami zmieszanymi. Nie zagłębiałam się dlaczego, mogę jedynie podejrzewać, że jest to związane z kontaminacją, czyli tym, że nasze podłoże, które wyrzucamy, jest poniekąd skontaminowane, czy to nawozami, czy to środkami bójczymi, grzybo, bakterio, owado, po prostu bójczymi, czy to jakimiś mikroorganizmami i odpady bio są w specyficzny sposób przechowywane i kompostowane i ja rozumiem, że mogą nie chcieć, aby te wszystkie potencjalne patogeny do tych odpadów bio się dostały, więc od dzisiaj, jeżeli wyrzucaliście podłoża do śmieci bio, to tego nie robicie, wyrzucacie podłoża do śmieci mieszanych i wbrew pozorom nie jest to marnowanie ziemi, nie jest to przeciwne z ruchem Less Waste, wręcz przeciwnie, bo jeżeli trafiłoby się taka kontaminacja, jeżeli do takiej kontaminacji większej ilości na przykład kompostujących fragmentów roślin, odpadów by doszło, to mogłoby dojść do tego, że później ta część musi być jakoś zutylizowana, zamiast zostać ponownie wykorzystana, co wbrew pozorom, a raczej jak widać, byłoby jeszcze większym ciosem dla środowiska niż wyrzucenie podłoża po prostu do śmieci zmieszanych. Wszystko z tematów, które chciałabym poruszyć w filmie Less Waste. Nie wiem, czy jesteście zadowoleni, czy jesteście zasmuceni, bo nie wiem, czego się do końca w tym filmie spodziewaliście, bo ja tutaj nie miałam zamiaru mówić o tym, że marnujemy prąd przez oświetlenie i teraz rachunki są ogólnie straszne, albo przez maty grzewcze. No bo tak jak powiedziałam na samym początku, nasza pasja nie jest, nie jest zbyt ekologiczna. Ciągniemy masę prądu w Polsce, który wciąż w dużej mierze pozyskiwany jest poprzez spalanie różnych paliw. Zużywamy masę środków chemicznych, czasami nawet tych biologicznych, one też nie są obojętne. Taki olejek neem nie jest obojętny dla środowiska, nad czym są prowadzone coraz dalsze badania, że on nie tylko wpływa na e, małe organizmy, ale może wpływać również na małe ssaki, na ptaki, na inne owady, których nie chcielibyśmy, żeby ten wpływ powodował, czyli docelowo zaburzenie ośrodka głodu i sytości. Mówię to oczywiście w przełożeniu na e, umysł ssaczy, dlatego że no, owady nie mają tak rozwiniętego układu nerwowego jak ssaki, ale tutaj, żeby wiedzieć, o co chodzi, że tam tutaj zaburzenie z łaknieniem, czyli z potrzebą jedzenia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ma wpływ również na inne zwierzęta, o czym są prowadzone badania, dlatego też nie wszystkie środki biologiczne są równie bezpieczne, co by się mogło wydawać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do marnowania, czy też ponownego użycia danych substancji, danych materiałów w pasji roślinnej, to piszcie to w komentarzach. Jeżeli będę miała wiedzę, to Wam odpowiem. Jeżeli nie, to może trafi się ktoś inny, kto będzie potrafił na Wasze pytania odpowiedzieć, bo poniekąd do tego też są komentarze, że nie tylko ja na nie odpowiadam, ale też inne osoby, co często się dzieje, za co bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Może się pojawić jutro, raczej się pojawi w poniedziałek, żeby tutaj, bo jak wrzucę film po filmie, to zazwyczaj jest tak, że YouTube zaczyna podrzucać mój nowy film i boję się, że ten popadnie w czeluści internetu, a był to film, który bądź co bądź jest mniej rozrywkowy, bardziej informacyjny, więc wolałabym, żeby dotarł do większej ilości osób, dlatego jeżeli uważacie, że ten temat był istotny, możecie jak najbardziej proponować innym osobom mój film, za co będę bardzo wdzięczna. Ja Wam dziękuję, życzę pięknego weekendu, trzymajcie się, pa!